Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wymiana klamki drzwi przedniej lewej w Seacie Altea z lat dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dwunastego nie wymaga specjalistycznego warsztatu, ale trzeba zachować kolejność działań i używać odpowiednich narzędzi. Najpierw odłącz akumulator, aby uniknąć przypadkowego uruchomienia systemu centralnego zamka. Następnie otwórz drzwi i usuń osłonę wewnętrzną, delikatnie podważając ją płaskim śrubokrętem lub przyrządem do demontażu paneli. Uważaj, aby nie porysować plastiku. Gdy panel jest już wolny, znajdziesz dwie śruby mocujące klamkę do mechanizmu podnośnika. Odkręć je kluczem nasatowym o odpowiednim rozmiarze. Po odkręceniu śrub wyciągnij starą klamkę, zwracając uwagę na połączenie przewodów elektrycznych, odłącz je, wypinając wtyczki. Przygotuj nową klamkę, sprawdzając, czy wszystkie otwory i przyłącza pasują do otworów w drzwiach. Podłącz przewody, upewniając się, że zatrzaśnięcie jest pewne i nie ma luzu. Następnie przykręć nową klamkę, najpierw przy użyciu ręki, a potem dokręcając śruby kluczem nasatowym do momentu, aż poczujesz opór. Nie przekręcaj, by nie uszkodzić gwintu. Po zamontowaniu klamki, załóż z powrotem wewnętrzną osłonę i przyciśnij ją, aby zatrzasnęła się na miejscu. W razie potrzeby przykręć dodatkowe śruby mocujące panel. Na koniec podłącz ponownie akumulator i sprawdź działanie klamki. Otwórz i zamknij drzwi kilka razy, aby upewnić się, że mechanizm pracuje płynnie i zamykacz reaguje prawidłowo. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.